Elo, elo, z tej strony Gmeł95, widzimy się w kolejnym odcinku z Outlast 3.
Noż, diable mnie mieli jeszcze.
O kurwa.
Ja pierdolę, pies.
Gdzie ja poszedł, kurna.
Dobra, wypierdalać ode mnie.
O kurwa, uciekaj. Śmieszek. Jej matka z dwóch, ja pierdolę.
Ty. Uciekamy. Jeb, zamykamy drzwi. Jak ty kurwa zamknąłeś? Wypierdalaj.
Respekt to kurwa twoją starą. Dzięki, Kuba. Dzięki ci. Dwóch przy mnie stoi.
<laughs> Jest u ciebie, jest ciebie.
Wiem, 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 wiem. Uciekaj.
5% zostało, 5%. Ty jebany jaki szybki, wypierdalaj. No kurwa, się znów zamknąłem z nim.
O kurde, mnie też, nie?
Ale skok. Przy dużym. Ale mi zajebał. Ja za chwilę leżę. O! Nie dotykaj mnie, śmieciu. Pierdolę. Leżę. Matka mnie kurwa dojebała. Żyjesz?
Tak.
To spierdalaj. Idź może po paliwko. No ty kurwo jebana elektryczna.
Ja nawet nie wiem, gdzie ono jest, wiesz?
A pierdolę, pies jebany. Przecież ty suką jesteś i nie masz prawa mnie widzieć.
Gdzie ty jesteś?
Na górze. Tam gdzie było to wyjście. O, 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 o. Fuck off. Jest. Jest. Tam gdzie było...
O kurde! To... Ja pierdolę, i dwóch mnie bije, nie? Naraz. I zaraz mnie padnę, nie?
Trzeci. O, siema. Na przypale.
Jezus! Ten tu!
<laughs>
Ja pierdyle, żem się wystraszył.
Czekamy? <laughs>
Tak. O ja pierdolę. Wypierdalaj.
Dobra, nie mam energii, więc ja muszę... O, sorry.
A!
<laughs>
Cii, cii, cii. Wiadomo, ja pracuję.
Kury!
Nie mogę biegać.
Kurwa.
No. Amazing, kurwa.
Uciekasz?
No, nie mam jak ci pomóc.
Prawidłowo.
Ja pierdolę! Debil, kurwa!
Kurwa i przyjebał mi, no kurwa no. Nie wierzę, nie wierzę teraz w to kurwa. Dobra, jebać Rosjanów. Powinno C5 kurwa. Kurwa i krzyknął, kurwa i leżę, leżę no. Bije mnie.
Okej, moi drodzy, udało się. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i elo.